Witam bardzo serdecznie w sobotę. Jak już wiecie, dzisiaj do nas dotarł samochód z Drezna, który był wcześniej prezentowany w trakcie zakupu, Fiat 500X z roku 2016, z grudnia. Pierwszy właściciel, autoryzowany serwis Fiata zajmujący się sprzedażą kamperów grupy Fiat. To był ich po prostu służbowy samochód. Z tego tytułu będzie wystawiona na auto faktura VAT 23. Wersja wyposażenia Lounge, przebieg 75 tysięcy kilometrów, pełny serwis, ostatni w lipcu tego roku. Samochód bezkolizyjny, cały w fabrycznym lakierze, automatyczna skrzynia biegów, nawigacja, półskóra. I teraz przejdziemy do prezentacji samochodu. Jest to samochód praktycznie nowy, także nie ma absolutnie żadnych śladów użytkowania ani wewnątrz, ani na zewnątrz, ani jednej ryski, ani jednej wgniotki. Tak to auto się prezentuje, jeżeli chodzi o stronę wizualną. Standardowo przejdziemy do pomiaru powłoki lakierniczej. Maska 110 mikronów, błotnik 80, 90, 100, 110, 100, 80, 90, 80, 80, nierówna powierzchnia, 90 mamy. Samochód nie miał nawet żadnej drobnej obcierki zgłaszanej na autokasko, także jest wszystko w oryginale. Tak jak powiedziałem, serwis do końca ASO Fiat. Przejdziemy teraz do wnętrza samochodu. Proszę zobaczyć, w jakim stanie są przyciski, siedzenia, plastiki. Mamy tryby jazdy, automatyczna klimatyzacja, ekran multimedialny z nawigacją.
Samochód został po raz pierwszy zarejestrowany 21 grudnia 2016 roku. Szafer Mobil, Drezno. Możecie sobie sprawdzić w internecie. Autoryzowany salon i serwis Fiata, tylko że samochody typu kampery. To było ich auto służbowe. Mieliśmy tam do wyboru jeszcze drugi samochód, tylko z manualną skrzynią biegów i niezbyt ciekawy, jeżeli chodzi o kolor tapicerki. Pokażę jeszcze tutaj. Zobaczcie sobie, kierownica, wszystko. Jakby ten samochód świeżo wyjechał z fabryki. Zajrzymy jeszcze na szybko pod maskę. 1.4 Multi-Air, 140 koni. Świeżo po serwisie, 23 lipiec 2021, 75 tysięcy kilometrów. Wszystkie wizyty były wykonane w autoryzowanym serwisie Fiata. Jeżeli komuś ten samochód przypadł do gustu, bardzo serdecznie zapraszamy do kontaktu. Adres strony na Facebooku i numer telefonu. Dla przypomnienia jeszcze tylko powiem, że na auto jest wystawiona faktura VAT 23%, dzięki czemu można sobie samochód wziąć na firmę, sporo podatków odliczyć, ewentualnie na auto wziąć kredyt firmowy bądź też leasing. To by było na tyle, jeżeli chodzi o to auto i czekajcie na kolejne nagrania. Pozdrawiam, cześć.